Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Siemano się wszystkim, jest godzina siódma trzydzieści pięć, właśnie będę wyjeżdżał na targi. Dzisiaj mam luźniejszy poranek, bo jest wszystko spakowane z wczoraj. Nie muszę za bardzo się spinać. Zobaczcie, jaki prezent dostaliśmy wczoraj. Olej z rury. Coś czuję, że ta tablica pójdzie do Denisowej Mazdy. Akurat będzie kompatybilna, kurwa, z rzeczywistością. Nie, żartuję, Daniel. Ona pójdzie gdzieś, pójdzie, no ale jak chcesz, to wiesz, daj znać. Teraz co, bramę otwieramy i trzeba wyjeżdżać. Nastawienie super. Nie wiem, co mnie czeka, co prawda. Dzień nie jest długi. Tam zajedziemy, będzie po ósmej się rozstawić troszeczkę, szesnasta, siedemnasta koniec. No i niech ten weekend się już kończy, kończy. Bo chcemy dalej, właściwie chcę dalej projekt Syrenki kontynuować. Musimy to sobie jakoś tak rozplanować, co, czym się zająć konkretnie. Mianowicie uważam, że no to, to, że Denis pójdzie do, do Midlumki, to to jest jasne. Wydaje mi się nawet, że w poniedziałek będziemy ją piaskować już i barankować do wieczora. Powinno nam się to udać. Czyli zbierzemy się i Daniel zrobi. <clears throat> Ramę. Kurde, no trochę trzeba będzie przysłonić zbiornik, akumulatory założyć, tam podjechać i podpiaskować, tak żeby można było już zakładać wszystkie kufry i finalizować to. to. Ja w międzyczasie w poniedziałek będę jeździł załatwiać tą licencję. W najgorszym przypadku będę musiał jechać aż do Białej Podlaskiej po ten, po czen, pomów, no, zaświadczenie o niekaralności, ale może uda mi się to jakoś przepchnąć, bo tak naprawdę to jest kwestia interpretacji. Ja mam dwumiesięczne chyba. trzydziestego marca brałem, to jest tak kwiecień cały, maj cały. No kurwa, dwa miesiące jeszcze nie minęło. I już niby jest za stare. A w przepisach jest tak napisane, że, że to tak naprawdę co urzędnik powie. Nie? No ale dobra, jak trzeba będzie, to pojadę. Tutaj mam, mam taki chytry plan, że te błotniki, no ogólnie no nie były tanie, nie? Yy, a koncepcja taka, że one będą tą falą taką szły nisko, yy, jest zajebista, dlatego pierwsze co to je potniemy, że zanim da, do nas dojdzie w ogóle, że to nie ma sensu, nie? Bo, bo tak będą wyglądać zajebiście. Czyli obcinamy ten rant, idziemy i ten łuk przeprowadzamy po prostu dalej, niżej i tutaj się zamkniemy z maską. Maskę trzeba będzie ustalić pozycję wysokościową. No i wtedy już y, zajmiemy się grillem. Znaczy to będzie tutaj działał Bob, bo do tego ma ewidentny talent.
I no jakoś to pchnąć. Nie chcę, nie chcę robić tutaj przerwy. Chociaż jest kurwa tysiące innych zajęć. Na przykład mur niedomurowany. No ale kurwa najgorsze jest to w tym wszystkim. Przeraża mnie ta informacja, że ja będę musiał jeździć ciężarówką przez kilka tygodni. Nie, nie, nie w smak mi to. Nie w smak mi to. Co do pracownika, który miałby siąść, tutaj już mniej więcej sobie zrobiłem takie rozpoznanie. Też, no widzicie, no dobrze, niedobrze, to nie ma, to nie, nie pod tym kontentem trzeba ko, ko, to rozpatrywać. Ja mam e, działalność na zasadzie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, czyli pełną księgowość. U mnie nie będzie żadnych pod stołem dawania najniższa krajowa albo zlecenie i coś tam pod stołem się rozliczanie. U mnie tak nie ma. Normalnie umowa o pracę, pełny etat. Wszystkie, cała pensja przechodzi przez umowę, ZUS płacony od tej, od tego wynagrodzenia. Z tego, co tak liczyliśmy na szybko, to będzie wypłata około siedem tysięcy sześćset chyba złotych miesięczna i od tego będzie odprowadzony ZUS około trzy tysiące złotych. To taki pracownik będzie kosztował firmę dychę. I to jest przy stawce mniej więcej trzysta złotych właśnie doba, nie? I nie było przy, przy tym uwzględniane takiej sytuacji, że ktoś nie pozdołał zjechać na weekend, bo taki jest zamysł yy, początkowy, od tego wszystko jest liczone, że zjazd jest co weekend i weekend się spędza w domu. Gdyby była taka sytuacja, że, się, że nie zjechał i nocuje w ciężarówce, no to w tym przypadku pensja od razu wzrasta też, no bo sobota trzysta dodatkowe, niedziela dodatkowe trzysta, a zresztą chyba i ponad, bo oddzielnie się liczy później nocne godziny, weekendowe godziny. Yy, także ogólnie temat rzeka. No ale mam odpowiednie wykwalifikowane osoby, które będą to wszystko zliczały. I ja wszystko robię legal, żebyście mieli też yy, świadomość. Także już nie reaguję na takie bzdury, że ktoś tam na busach ma taką stawkę, że czterysta, czy trzysta pięćdziesiąt, czy trzysta. No to idź na busy. Siadaj, będziesz miał najniższą krajową, resztę pod stołem, ZUS płacony albo w ogóle zleceniówkę. Będziesz popierdzielał dwadzieścia godzin na dobę busem, bez odpoczynków, bez przerw. A na ciężarówce jest obowiązek tachografu, jest osiem dziesięć godzin jazdy. I robisz pauzy, robisz przerwy. Firanka, odsuwasz tylko, jest rozładunek, nie musisz tam nic przy tym tak jakby uczestniczyć.
No i przede wszystkim masz ZUS duży płacony do emerytury. Jeżeli komuś takie warunki yy, yy, śmieszą kogoś, no to przecież nic na siłę. Także tutaj już mniej więcej znam temat, na czym stoję i tego się będę trzymał. Koszt pracownika w firmie, która robi to wszystko uczciwie, jest troszkę większy niż w tak zwanych firmach, które starają się koszty tak jakby optymalizować w sposób nietransparentny. Dlatego moim zdaniem też siedem tysięcy ileś tam, sześćset czy siedem tysięcy czterysta wychodzi pensji takiej miesięcznej od poniedziałku do piątku. To też mi nie gadajcie, że to jest mało, że to jest dziad trans, bo to już jest stawka i, i pensja godna pracownika na kategorię C, który będzie jeździł od poniedziałku do piątku. A jeżeli ktoś jest, to w takim samym przypadku zarabia więcej, no to też nic w tym dziwnego. Ja nie powiedziałem, że ja mam stawki naj, yy, z samej górnej półki, ale też nie z najniższej. Uśredniając, moim zdaniem jest to, jest to uczciwe podejście. Poza tym musicie wiedzieć, że tak z moich wstępnych wyliczeń wychodzi na to, że przynajmniej tydzień to się będzie pracowało na podatki, ZUSy i tym podobne opłaty skarbowe. Przynajmniej tydzień na samo paliwo, przynajmniej tydzień na pracownika i jest szansa, że tydzień zostanie dla pracodawcy. Tylko musicie jeszcze wiedzieć, jakie są zagrożenia prowadząc firmę transportową. Terminy płatności minimum sześćdziesiąt dni i to nie jest żadna fikcja, bo i te minimum to trzeba jeszcze podkreślić, dlatego że tam są różne zapiski, to trzeba wszystko też kontrolować, bo na przykład firma może mieć w regulaminie u siebie, i to jest gdzieś tam do, do czytania oczywiście, to nie jest tak, że ukryte mocno, ale nie od razu na pierwszym planie, że oni wypłacają po sześćdziesięciu dniach w pierwszy piątek wypadający po czwartku w dni parzyste, który czwartek wychodzi w dni parzyste, to w pierwszy piątek po takim czwartku, po sześćdziesięciu dniach. Na przykład. I to jest sprawa, wiecie, nie do przeskoczenia, jeżeli później się domagamy wypłaty. Jeżeli ktoś chce szybciej pieniążki, no to jest taka możliwość, ale jest potrącenie eskonto tak zwane, od pięciu do trzydziestu procent, w zależności jak szybko chcemy te pieniądze wydostać. Czyli to jest forma nieopłacalna. Do tego wszystkiego firmy nieuczciwe, które robią wszystko tak, aby nie zapłacić. Ja tu mówię o firmach, które gdzieś tam się ogłaszają na giełdach, z której też będę korzystał. Na szczęście głównym bazą mojego E, tak jakby zlecenio, zleceniodawcy moich, to jest jedna firma, w której będę rozwoził stal, ale dojazdy do tej firmy i od tej firmy już później na, na się z ostatniego do domu, do domu, to ja będę brał z giełdy, czyli powiedzmy, że te czterdzieści do trzydziestu pięciu procent będzie giełdowe, a w tygodniu, a te, a te główne będzie tak sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu procent mniej więcej, czyli to jest dla mnie do, duży plus. Dużym plusem jest dla mnie to, że mam tylko transport, licencję na kraj, e, i będę z tych giełd korzystał, w, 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 będę się mógł tego uczyć w skali kraju, nie Europy. To jest du-, dla mnie duże, duży plus, bo w, jak będę tracił pieniądze, odpukając oczywiście, albo gdzieś tam nie zapraszając, to będą to nieduże kwoty. No powiedzmy osiemset złotych jakąś fakturę wystawię za jakiś tam doładunek prze-, przejazdowy gdzieś w kierunku załadunku z tą stalą, albo gdzieś tam w kierunku do Parczewa później, albo z Parczewa do Łodzi, jak będę jechał się ładować po stal, no to to nie będą duże kwoty. Jeżeli już gdzieś popełnię błąd, polegnę na takiej fakturze, no to to będzie polegnięcie typu osiemset złotych, sześćset, tysiąc może, czyli nie, nie, nie ryzykuję jakimiś ogromnymi kosztami. A nauka za darmo nie wchodzi do głowy. To trzeba niestety ponosić koszty. Doświadczenie to jest najlepsza nauka, żadna szkoła tego nie nauczy, żaden kolega, który ma firmę, też ci tego nie... On ci to tłumaczy. Ja, ja to nawet ludzie mi to mówią. Mam przecież znajomych, co mają transporty i tłumaczą mi, mówią, jak to wygląda, ale nie czuję tego, bo kurwa trzeba to przeżyć na tej własnej skórze, wtedy to każdym porem skóry odczuwasz i chwytasz w lot. No ale gdzieś tam też w głowie zostaje. Ja mam duży plus y, taki, że nie jestem całkowity laik, bo jeździłem na tych ciężarówkach i to nie krótki czas wcale, nie pół roku, nie, nie rok, tylko łącznie ze trzy. I po Europie na przerzutach, też z starą solówką, na tarczkach. Tak więc doświadczenie mam, wiem, że te weekendówki trzeba wypisywać, wiem, jak czas pracy kierowcy wygląda, e, wiem, jak, że te C C M R-ki, jak je wypełniać, że to jest podstawa, że trzeba pilnować tego. Także nie jestem całkiem zielony. Dużo mi brakuje, ale przynajmniej ja jestem takim typem człowieka na szczęście, że ja potrafię nauczyć się obserwując e, dany, daną dziedzinę. No bez kitu wam mówię, no wiem, że to może brzmi głupio, ale jestem w stanie napatrzeć się, jak ktoś coś robi i jestem w stanie to skopiować tak jakby później. Troszeczkę. Może nie w stu procentach, ale już mi to wszystko się chyta, nie? Mniejsza o to. E, to tak jak mówię, wy-, wynagrodzenie trzysta złotych po przeanalizowaniu, po rozmowach z Osobami, które pracują w spedycji, o tych wszystkich zagrożeniach, o kosztach, o tym, jak to będzie rozliczane. To mi tutaj nie gadajcie, że to jest mało. Ja nie twierdzę, że nie da się więcej, ale na pewno da się mniej. I moim zdaniem uczciwe dosyć podejście, a zresztą tak jak powiedziałem, po miesiącu przepracowanym ja też będę troszkę był mądrzejszy już, żeby się tutaj dopowiedzieć, uzupełnić tą wypowiedź, moją wywód poranny. Także zmierzamy na targi i no cały czas właśnie mam w głowie, że ja te kilka tygodni mnie nie będzie. Normalnie mnie nie będzie. W ciężarówce to ja wiecie, tam nagrać mogę coś tam, załadunek, rozładunek, bździunek, ale to nie jest tak, że to będą filmy długie i ciekawe. Yy, raczej. Mniej się będzie działo, bardziej monotonne, monoschematyczne. Yy, także tutaj to mnie tak troszkę uwiera, nie powiem, że nie. No ale z drugiej strony posadzić kierowcę od samego początku jest to duże wyzwanie finansowe. Bo, bo wiecie, ciężarówka jeździ dwa miesiące, a pieniądze dopiero po tych dwóch miesiącach zaczną jakieś spływać. Yy, także nie jest tak kolorowo rozpocząć, nie? Dlatego muszę siąść sam i jakoś to wszystko tak ubrać w rzeczywistość, żeby to miało ręce i nogi, żeby i filmy były ciekawe. No to tutaj wchodzi w grę tylko chyba i wyłącznie najzwyczajniej w świecie połączenie nagrywania przez chłopaków tutaj. Ja dodawać bym był mógł troszeczkę swojego i tak byśmy lepili te filmy. Mam nadzieję, że uda się to i zmontować i nie wiem, jaki będę miał internet przy tym wszystkim. Jest dużo niewiadomych. Będę musiał tak stanąć, żeby był dobry internet, żeby dało się wrzucić, bo filmy są ciężkie, e, wrzucają się długo na światłowodzie, no to leci tam fajnie, ale gdzieś tam w sieciowej takiej tej, to, to nie, nie za bardzo to wygląda ciekawie już. Także lecimy na targi na chwilę obecną. E, jeszcze dalej będę to jakoś próbował sobie poukładać w głowie i będę Was informował, jak to mniej więcej jest rozplanowane. Także ta stawka trzysta wcale nie jest wygórowana. Realia są takie, a nie inne. Może gdyby ta, może gdybym miał jakieś współpracę już, wiecie, z doświadczeniem swoim wypracowane, stałe, już tych giełd nie korzystać i terminy płatności lepsze i stawki lepsze, no to może i wtedy rzeczywiście będzie można podnosić też i stawki dla kierowcy, ale tak od razu na hop siup to, to nie jest tak o. Moim zdaniem i tak nie powiedziałem źle. siedem ponad tysięcy, siedem i pół plus od tego płacony ZUS, wszystko przez papier przechodzi, rozliczane godziny nocne, dzienne, weekendowe, wszystko tak jak trzeba, tak jak książka pisze. Ja mam pełną księgowość, u mnie nic się na lewo nie robi, nic pod stołem nie płaci nikomu. To zapamiętajcie. Także lecimy na targi i widzimy się zaraz po Boba. Lecimy pierwsze. Jesteśmy już na miejscu, razem wspólnie z kolegą chcieliśmy pozdrowić Olę i Mikołaja z...
Kopenhagi i Pawła. Trzymajcie się, widzowie.
Trzymajcie się tam. Pozdrawiamy cały Sokołów.
Co?
Pozdrawiamy serdecznie.
Mamy taty i rodziców. A nie, ona się wyłączy.
Majewskiego, Deptułę i Nowosielskiego. Dzięki, pozdro.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Piotrowice i cały Zakrzówek.
Zakrzówek.
Lubelski team, jedziemy!
Jedziemy.
Jedziemy.
No nie powiem, dzisiaj ludzi dowaliło. Idę zrobić jakąś przerwę obiadową. Później Bob pójdzie i go zmienię. Jesteśmy we dwóch. A już jest południe raczej chyba na pewno. No, do obiadu jakoś szło. No. Zaspał kierowca. siedem R sześćset dwadzieścia. Daj mu po trąbie.
A wie pan, że kiedyś, kiedyś o te chłopaki byli u pana w niedzielę, jak wracali od pana z Parczewa, to się samochód spierdolił?
To w niedzielę się nie zajeżdża.
O, obiadu nie zjadł! <laughs> Obiadu nie zjadł.
Można jeszcze zdjęcie z panem takie.
Zdjęcie byśmy cyknęli, co?
O, chodź, Kubuś.
To chodź.
Chodź, Siemek. Takie selfie sobie zrobimy.
Elegancko.
Weź jeszcze chodź, Kornel mi zrób.
A czekaj, bo ja!
Kubek.
Fajnie.
Gramy z Grzesiem czy nie?
Gramy! Grzesiu, to co? Kap, papier, kamień, nożyce, o czapkę.
Do trzech czy do jednego?
Do jednego.
Do jednego.
Trzy, cztery.
To się nagrywa!
Czapka za stówę, jak przegrasz.
O! Czapka!
Czapeczka.
Losuj.
Mogę?
Jasne.
Ale czapeczkę?
No oczywiście.
Dziękuję.
Ja nie jestem
Czarna i niebieska jest.
A nie ma czarnej?
ortodoksyjnym wędkarzem czy coś.
To niebieską.
Ja lubię rybę. Jestem rzeźnik z zawodu. Ja
Jedną.
Ale ze środka z tego uchwytu można?
tu mam rybą młynu ten oprawiam i
Elegancko.
To jest uchwytem!
smażę ludziom
To jest, to jest w pakiecie z uchwytem.
To nie moje, to ja nie wiem.
To jest w pakiecie z uchwytem.
Tak?
Tak.
Ile ten pakiet?
Pięć dych.
Elegancko, dziękuję.
Trzymaj się, powodzonka.
Siemaneczko.
A czekaj, czekajcie panowie, ja wam zdjęcie zrobię.
Ale ja już mam.
To dla, dla Boba, dla Boba fundusze.
Ale nie, jeszcze jedno.
Za uchwyt.
Panie Grzesiu, pan poczeka.
kurwa ten post czy gdzieś.
Elegancko.
Patrzcie panowie, jakie, jakie fajne zdjęcie, co?
Z kutasem.
<laughs>
Bez!
A zobaczcie, co znalazłem. Pamiętacie mieszalnię, co było u mnie? I proszę bardzo. I jak sukcesy?
No, idziemy cały czas do przodu.
No i to mi się podoba. I a jak się sprawuje?
Maszyna sprawuje się bardzo dobrze, przerzuciła trochę ton w tym roku i myślę, że w przyszłym roku przerzuci jeszcze więcej.
O, i zapraszamy też i do kontaktu, jakbyście mieli taką potrzebę.
Oczywiście. I jeszcze hulajnogi parczewskie również polecamy.
Parczewskie hulajnogi do tej pory działają. Pięknie słońce świeci. Ludzie się rozjeżdżają. Rozjeżdżamy się i my. O kurwa. Nie chcą mnie wpuścić do własnego busa.
To ty tylko kierowcy zamknąłeś?
Tylko kierowcy chyba zamknął, bo tamta strona widoczna. Jak, jak, jak wrażenia po targach?
Bardzo, bardzo pozytywnie.
Pozytywnie, nie? Ludzie bardzo, mi, bardzo mili, wszyscy życzliwi, tak kurczę, aż taka energia, że, że to jest kurwa nie do pojęcia.
Pozdrawiamy jeszcze raz wszystkich, co nas odwiedzili. Tak.
No, jedna sytuacja była taka nerwowawa, ale to alkohol.
Ale to jest je, jedna to właśnie.
Alkohol nigdy nie pokaże nic dobrego, chyba na to wychodzi. Także dziękuję za spotkanie i do następnych targów.
Za wszystkie miłe słowa dziękujemy jeszcze raz. Tak.
Tak jest. Jesteśmy w drodze do domu. Będziemy właśnie mijać moje pole i pokażę Wam kolejny cud w Parczewie. Tak, tutaj o te dwa kawałki, o ten i ten. Ładne, żytko rośnie, bardzo ładne moje. E, tylko że nie pamiętam, co tu było siane. Może się dziwicie, o czym mówię, ale załóżmy, że mogło być tak, że tutaj żyto było posiane, no i żyto wyrosło. Ale tam z tyłu, e, z drugiej strony, gdzie teraz zajeżdżamy, było nas tysiąc procent posiane e, na połowie pola owies e, zimowy, a na połowie pola żyto. I zaraz Wam coś pokażę. Tak. Jesteśmy i nawet widać, jak się odznacza. I teraz zobaczcie.
Środeczek. Widzicie, jakie jest zieleńsze? A tutaj krecha odcięte. Jest co innego. To samo tam, bo to środkiem były dwa czy trzy przejazdy i poprzeczniak. I zobaczcie tutaj. Jest żyto sine takie bardziej. Tam jest jasne. A wiecie, że tam, co jest jasne, to był zasiany owies zimowy. I wierzcie mi lub nie, bo ja myślałem, że ja zwariowałem. Na Woli Tulickiej, tam co pokazywałem owies, jaki piękny owies w tym roku mam, to było samo żyto. I ja byłem, no jednym słowem, jak, co tu dużo gadać, no, troszeczkę zdezorientowany. Jak to możliwe, że, że te żyto... Ja, y, możecie wrócić do y, filmów, albo gdzieś, no mi się nie, nie będzie czasu dzisiaj, żeby to zrobić, bo bym wam obciął, gdy były siewy, jak ten owiec wyglądał. Był na pektusie, z całego Big Baga zrobił mi tylko sto pięćdziesiąt kilogramów owsa, takiego ładnego, grubego do siania, a reszta była już y, taki, no trochę plewa, trochę słabszy owiec, no i te żyto, bo tam w tym, co zasiałem, też było pięć procent żyta. No pięć procent żyta było, ale czy to wam wygląda na pięć procent żyta? Zobaczcie, jaki łan. Nie ma owsa ani śladu. A do czego chcę, zmierzam? Owiec zamienił się w żyto, kurwa. Przysięgam wam, ja myślałem, że wiecie, nie, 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 nie wkręcałbym wam kitu. I to też nie jest tylko jedyna e, tak naprawdę e, sytuacja tutaj, bo chłopaki, którzy kupowali owiec zimowy w, gdzieś tam indziej, ale z tego co wiem, to chyba też był początkiem kiedyś u mnie kupiony, też zasiali go i wyrosło żyto. Przysięgam wam. I teraz dedukcja moja jest taka. Albo ten owiec był genetycznie w jakiś sposób z żytem, z jakimś genem żyta e, mieszany, tak żeby ten, tą odporność zyskał e, zimotrwałości e, i przez to te żyto w tym owsie po prostu wyparło chyba ten gen. No ja, ja, ja mam takie założenie tylko, bo to wiecie, no tutaj nie ma mądrych. E, zobaczcie, tutaj nawet jednego owsa nie ma. Samo żyto i widać te odcięcia. No przecież tu Klimek siał, kurwa. Skończył mu się owies, przyjechałem z żytem. To pamiętam jeszcze wieczorem. I on tutaj zrobił kilka przejazdów i to jest żyto moje siane hybrydowe. To jest moja hybryda. Zobaczcie odcięcie. Widać. Nie wiem, czy będzie widać na kamerze. Ja widzę. Tu i tam drugie środkiem owiec był siany. I tam podejrzewam też i na Woli Tunickiej u mnie też. I wyrosło samo żyto. Czy to, wam to wygląda na pięć procent ze stu pięćdziesięciu kilogramów na hektar? No nie.
Owsa nie ma nawet jednego, ono się zamieniło. Siany owies wyrosło żyto, przysięgam wam. No kurwa, to jest kolejny cud w Parczewie, tak naprawdę. I możecie to zweryfikować. Zobaczcie sobie, jaki ja mam owiec do siania. No piękny, gruby owiec, sto pięćdziesiąt kilo z całego Big Baga mi tylko wypektusował. No bo reszta, wiecie, no... Dlatego tylko tyle wyszło, bo musiał wybrać te najgrubsze ziarna owsa, z których, żeby te żyto, te, co tam była domieszka, przelatywało. No trochę byłem z tym zniesmaczony, bo mało mi się wydało, no ale trudno, zasiałem sto pięćdziesiąt kilo. I tak na woli jest sześćdziesiąt arów i reszta tutaj do siana. I to się wszystko zgadza. Hektar na sto pięćdziesiąt kilo było wyliczone. I tutaj mamy żyto hybrydowe, tam mamy owiec, który się zamienił magicznie w żyto, kurwa. Jeżeli nie wierzycie, to ja teraz czekam na odpowiedź ludzi z komentarzy, czy mają to samo w tym roku, bo dostałem maila, że taka sytuacja też się trafiła komuś i, i że to nie jest żadna ściema. Owiec zamienił się magicznie w żyto.